Witam Was bardzo serdecznie z tej strony oczywiście Maćkowy i zapraszam do kolejnego odcinka Assassin's Creed Shadows. Oczywiście jesteśmy po, że tak to ujmę, po zabójstwie kolejnej członkini Onryo, czyli oczywiście chodzi tutaj o złote Teppo Toppo, czy jakkolwiek tam. I tutaj w zamku Katano mamy też się spotkać z jednym z generałów tego Obugo Naragaga, czy jak on tam się nazywał, z mości panem Mitsude, przyjaciel mojego wroga, ale nim do tego dojdziemy, to my sobie jeszcze na rozgrzewkę oczywiście tego odcinka dokonamy jedno zadanie poboczne, czyli oczywiście musimy dokonać skrytobójstwa wodza kukułki i właśnie tam się udamy. To jest, on się gdzieś kitra tutaj, także szybciutko wskakujemy sobie do sianka.
Soldiers everywhere.
Soldiers everywhere. Nie widzę tutaj żadnego soldiera i to niech tak pozostanie. Przy okazji też będziemy mogli przetestować. Dawaj, zeskakuj do tej sadzawki. Będziemy mogli przetestować oczywiście nową broń, którą udało nam się po właśnie zabójstwie ogarnąć. Czyli chodzi oczywiście mi o ten cały sztylecik. Gdzie jest mości pan? Czy ja jak sobie tutaj wejdę? Gościu jest tam. Dobra. Chyba ja nie mogę tak sobie tutaj biegać bezpodstawnie, albo i mogę. Mam nadzieję, że nikt mi tutaj... No tak, nie mogę.
Careful. This place is on alert.
Wódz kukułka, Kabuki Mono. Ach, czyli to jest jeden z gości. Cele, odpalmy sobie. Czyli to jest oczywiście i ten, że tak to ujmę, Ronin, którzy robią co im się żywnie <clears throat> podoba. <clears throat> Przepraszam za moją chrypkę. Dostaniemy oczywiście 2 punkty umiejętności, punkty doświadczenia i najprawdopodobniej mieczyk dla Yasuke. Czekam na moment, aż będziemy mogli się przełączyć i też w końcu polatać sobie Yasuke, ale dobrze, zajmijmy się mości gościem. Tu troszkę jest tych całych elitarnych przeciwników. Czy jak ja sobie przejdę naokoło, ja tu doskoczę, doskoczę, fajnie, dziękuję.
Czy kurczeczki, kurczeczki, kurczeczki. Wypadałoby się jakoś przedostać na tamten daszek.
Before this gets ugly.
Tylko no nie, tędy nie dostanę się. Czyli jednak musimy sobie zeskoczyć i tutaj
I'm just standing here.
o właśnie w taki sposób się przedostać. Serio? Teraz mi się stąd zawijasz?
What's the point of robbing farmers in the winter?
No wypadałoby, żebyś ty mi się ruszył w taki sposób, że w sumie byliśmy na tamtym daszku przed chwilą. Aj, gościu, gościu, gościu. A nawet jakbyś mi podszedł tutaj, to też byłbym tym ukontentowany. Ale jak widzę, jeszcze nie za bardzo chcesz się dostać. Oczywiście to jest lokalizacja do
You can't.
przewertowania pod względem wszystkich tutaj właśnie skarbów, nie skarbów, surowców, nie surowców, ale czy jak ja sobie przestawię na bombkę, no dobra, gościu, ruszysz się, czy się nie ruszysz?
For us. Maybe we could make an offering at a shrine for us. Robbery is something that... Well, I don't hear you contribute much.
Podwójne zabójstwo, cyk!
I know I saw some. Get her down! Let's find a way through this.
Bardzo fajnie, bardzo sympatycznie. Teraz możemy sobie zrobić szybką zwijkę, żeby nas przypadkiem jeszcze nikt tutaj źle nie rozpoznał. Cel mamy ubity. Szybko poszło. Zabito. Co za tym idzie? Mamy 2 punkty do rozdania. Czy ulepszymy sobie i to sobie nie ulepszymy. To jest katana, tu są narzędzia. Co my tutaj mamy? Dym z... Tanto. To jest właśnie... O, tanto. Cios ucieczkowy, cienista nawałnica. 4 punkty. Dobra, to poczekamy sobie oczywiście jeszcze z punktami. My się tutaj ładnie, szybka podróż jest niedostępna. Dlaczego jest niedostępna?
Teraz już powinna być dostępna, bo nie jesteśmy w żadnym segmencie ruchowym. <clears throat> Także wracamy do naszego zamku Kanto. Oczywiście musi być ładna scenografia. Niech się załaduje wszystko ładnie, pięknie. Co, będziemy mieć teraz już zimę? Nie, raczej nie. Uaktywnijmy sobie oczywiście zadanko. I zaobserwujmy. Przyjaciel mego wroga. Tu podobno grasuje. Dobra, troszkę przeciwników tutaj mamy, ale nie będziemy się chyba nimi za bardzo przejmować. Sobie ładnie zejdziemy. Nie, tu sobie zeskoczymy. Gdzie jest ten mości pan? Tu jest ten mości pan, dobra. Wypadałoby z jakiś cywilizowany sposób zejść, tak żeby nas nikt nie zauważył. Oczywiście.
I'm right, and you know it.
Zróbmy to jako podwójne dziabnięcie. I spróbujmy wejść do środka. Tylko nie tędy. Czy tutaj mamy jakąś opcję wejścia? O, mój piesek sobie chrapie. Witam serdecznie.
There will be no need for that.
To się dopiero okaże.
Please. Time is against us.
Przeciwko nam?
Dobra, szybka weryfikacja, czy to trucizna, czy nie. A się napił.
You are skillful, as I thought you would be.
You were expecting me.
Yes, I was. When you were last here, you did me great service. The one you killed had proven difficult to find. There are others, but you know that.
Doskonale o tym wiemy.
You seem to know a lot about me.
Your work has not gone unnoticed.
Tell me why I'm here.
I want you to help me kill Lord Oda Nobunaga.
A to dlaczego?
Did you know Lord Nobunaga practices tea ceremony? He takes Chanoyu very seriously. He spilled my mother's blood without thought. Yet to spill even one drop of tea, he considers unthinkable.
Oda Nobunaga has spilled much blood.
He slaughters without reason. He must be stopped. His fondness for tea ceremony will help us do it.
How?
Lord Nobunaga believes himself untouchable. He has sent all his generals away. He remains at Honnoji, serving tea, unprotected.
If that is true, you have an army.
To brzmi jak zaproszenie.
You don't need me.
Just defeating him will not be enough. I must take his head. And with you in the temple, I ensure he will not escape before I do.
Coś w tym jest.
Why should I trust you?
You hunt a secret group with unknown identities. I also hunt them.
The Onryo.
They call themselves Shinbakufu. Such arrogance. When I tell you what I know of them, you will demand to help me.
Uuu.
Lord Nobunaga is their leader. It is he who ordered your father's death.
Czyżbyśmy... O. Ciekawe.
How could you know about my father?
I was at every one of Lord Nobunaga's councils. I knew every secret. But if that does not convince you, perhaps this will.
Pamiętamy tę maskę.
That was him, on the horse.
He was very pleased with the group's success that night. Oh, how he bragged.
Pytanie, czy przypadkiem on nie jest członkiem tej grupy.
What do you get from this?
I'm among those who might succeed him. I might even become shogun. But this is not about any one of us. If we do nothing, Lord Nobunaga's madness will destroy everything. Our country will fall. Will you help me kill him?
No właśnie, to jest dobre pytanie.
Yes.
Enter! You will need help with your task. This is my son-in-law, Ise Sadoki. He will wait for you at Kyoto. Do what he asks, but carefully. No one outside this room can suspect anything, or it will be all our heads.
Hi.
Go now. There is much to do.
Czyli co, jesteśmy teraz w tej lokalizacji bezpieczni? Moment, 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 moment. Oda Nobunaga. No niby przywódca, ale czy aby na pewno? Szlachcic jest z maską, cała reszta ekipy jest dalej w maskach. Coś mi się wydaje, że to nie do końca jest... Co my tutaj jeszcze mamy? Rolnicy, bla bla bla. Aha, tutaj już mamy 25 ubitych. Dobrze, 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 dobrze. Czyli my teraz powinniśmy się zgłosić do Ise Sadokiego, który właśnie stacjonuje już w kolejnej lokalizacji. A żeby tam dotrzeć, to pewnie będziemy musieli się przedreptać przez tutaj górną część Izumi Setsu. Co za tym idzie, pewnie sobie machniemy oczywiście punkciki widokowe. No i dobra, nie zwlekajmy. Czy ja mogę już od razu skorzystać z pierwszego? Mogę. Czyli sobie zrobimy szybciutki transporcik. O, wyznaczymy sobie pierwszy nasz cel podróży, czyli oczywiście ten punkcik widokowy. On jest bodajże tutaj. Tylko pytanie, czy ja mogę tam wejść?
Oi.
Brak dalszych wskazówek. No, ciekawie, ciekawie. No tak, sadzawka. Oczywista oczywistość. Ale mamy też i łódeczkę. Czy jak ja sobie podpłynę...
I can't get caught here.
No oczywiście, że nie możemy się dać tutaj złapać. Jest skarbek, ale skarbek na razie nas nie interesuje. Interesuje nas ta lina. I interesuje nas wdrapanie się tutaj na górę. No, dawaj. I jeszcze jedna linka. I można powiedzieć cyk, synchronizacja. Poznajmy sobie oczywiście troszeczkę terenu. Mam nadzieję, że stąd będziemy mogli też ładnie, pięknie zeskoczyć do owej sadzawki. Odkryje nam to troszeczkę regionu. O, nie za dużo. Tu jest kolejny punkcik, który sobie obierzemy. Tenshu Takatsuki. Dobra, fajnie zaskoczyłaś sobie. I kopytkuj mi do kolejnego punktu. Włącz mi tutaj poszukiwanie drogi. Galopem pośród drzew, domków i innych ładnych tutaj pięknych krajobrazów, ale to nie jest nasze główne tutaj teraz punkcik do obserwacji, bo my musimy oczywiście odkryć sobie troszeczkę więcej mapy. No i oczywiście spotkać się z Ise. Yamazaki, 15. poziom regionu. Dobra, podejrzewam, że to jest tam. Czyli rozumiem kolejny teren Właśnie. Lepiej zaraz, że padnie hasło, żeby nas tutaj nie zobaczyli.
Better to keep out of sight.
No, czemu ty tak zrobiłaś? Dziękuję. Dawaj, wdrapuj się na górę, mości panna. Oczywiście w jakimś luźniejszym terminie czasowym. O, tam jest wachlarzyk i skarb. Będziemy musieli sobie pozwiedzać te wszystkie zamki. Ale przynajmniej będziemy mieć już odblokowaną drogę z punktów widokowych. Także będziemy mogli szybciutko sobie tutaj wrócić. Okej, fajnie, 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 fajnie. Yamazaki. Co my tutaj mamy ciekawego? Kaptur 5 punktów 3000. Dobra, dobra, dobra. Kolejny punkcik. Wy się mną nie interesujcie. Dajcie mnie konia. Chociaż nie wiem, czy to jest... Dobra. To teraz poproszę konia, jako że już ładnie, pięknie zeszliśmy sobie. Koniu. Nie wiem, czy to będzie odpowiednia droga, którą powinniśmy tutaj sobie obrać. Ale cóż, spróbujmy. I wiem, że to taki troszkę odcinek bardziej konno jeżdżący, no ale takie odcinki też musimy sobie tutaj ładnie, pięknie odbębnić. Muzyczka troszkę tajemnicza.
Shoryuji, czy jakkolwiek się to czyta.
Oi.
Bitwa pod Yamazaki. Dobra, dobra, dobra. Okej, czyli w tym zamku jest kolejny punkcik widokowy, tak?
行くぞ。
Troszeczkę naokoło.
Easy.
Dobra, pytanie, czy faktycznie ten zamek jest nam teraz potrzebny, czy nie lepiej się udać do tego. Tak sobie zróbmy, żeby też nie marnować za dużo czasu. Bo ciekaw jestem też oczywiście, czy to kolejny teren
I thought Sakai was big. This is too big.
Kyoto. Tam się musimy dostać. Dobra. Świątynia Toji. I tutaj hopsa na górę, tak? Dobra, troszeczkę wspinaczki przed nami. I zaraz spotkamy się oczywiście z mości panem Ise. Jestem, jestem. Orzełku. O! Jeszcze punkcik do obserwacji. No, ewidentnie zawitała tutaj zima. Także poznamy oczywiście Shadows z troszkę innej perspektywy w takim razie. Tam jest, ok. Kyoto. Pyk, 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 pyk. Piękny zeskok. Pamiętaj, nie wpadnij do wody, żebyś mi tutaj nie przymarzła. Dobra, zobaczmy, Ise, co masz nam do powiedzenia.
Lord Ise Sadaoki, your lord said you would have a certain task for me.
It is well known who I am here. There's no need for such subterfuge. I hope your skills amount to more than this.
Gościu!
Our plan relies upon it.
It will be my honor to show you.
You will find I'm not easily impressed.
If you say so, Lord Sadaoki.
As to your task, you will enter Honnoji ahead of our attack, concealed on a delivery cart.
Gościu ma jakąś manię.
To do so, you must first acquire documents that allow the cart past the guards at the temple gate.
Then we will need to forge them.
Of course not! The risk of discovery is too great. They must be genuine. A samurai favored by Lord Nobunaga near Honnoji is known to hold such documents. Find him and retrieve them. I'm not concerned with the details of how you do it. Just return when you are successful.
And the samurai?
Did I not say not to concern me with details? Now go!
Jak widać, daleko pada jabłuszko od jabłoni. Bo gościu jest ewidentnie troszeczkę odklejony. Dobra, odzyskaj dokumenty. Są w Yamashiro. Gdzie jest Yamashiro? Są w centrum Kyoto, czyli gdzieś tutaj. Są na zachód od świątyni Nanban. Oczywiście nie mamy tutaj... Dobra, czyli już mamy tutaj tak. W paszczy bestii. Zięć, bla, bla, bla. A tutaj co mamy? Miseczki do herbaty dla Rikyu. Aha, czyli to jest nasz tutaj gościu od ceremonii herbatki. Czyli ten. To zadanko. Dobra. Znajdźmy sobie jakieś miłe miejsce do przycupnięcia.
That one has none of his father-in-law's charm.
No, dokładnie. Zero uroku i zero w ogóle jakiejś grzeczności w ogóle w tym wszystkim. Dobra, to jako że śnieżek spadł, to sobie też zakończymy ten odcinek na chwilę obecną i w przyszłym odcinku oczywiście i pójdziemy sobie po herbatkę i spróbujemy wykraść oczywiście dokumenty potrzebne do wjazdu z tym wozem do sprawdzenia się. Ale tak jak powiedziałem, to już w przyszłym odcinku. Ja na chwilę obecną bardzo Wam dziękuję za oglądanie i widzimy się jutro. Na razie.